Dzień dobry widzowie T V Gry. Jesteśmy w Los Angeles, czyli w takim amerykańskim Nowigradzie. Każdy to wie, wie to też U V. U V, który grał w Gwinta. I Gwint to jest oczywiście samodzielna, nowa samodzielna gra od C D Projektu oparta na pomyśle, który znalazł się w Wiedźminie trzy. Gwint w Wiedźminie trzy jest karcianką dosyć prostą i niekoniecznie nadającą się do gry z innymi ludźmi. W jaki sposób zmieniono mechanikę w samodzielnym Gwincie pod tym kątem?
Znaczy tego tak naprawdę jeszcze nikt nie sprawdził dobrze, bo tylko zrobiono jakąś tam fanowską wersję multiplayerowego Gwinta, ale no, twórcy chyba najwyraźniej doszli do, do podobnego wniosku, bo gra się zmieniła i to bardzo.
Okej, ale jak bardzo się zmieniła?
Bardzo.
<laughs> Bardzo. <laughs> Dobrze. Już wiemy, że bardzo się zmieniła. Teraz bym chciał usłyszeć troszkę szczegółów. W jaki sposób mechanika została dostosowana do tego, czy rozbudowana względem tego Gwinta, z którym mieliśmy do czynienia w Wiedźminie trzy.
Znaczy podstawy są podobne. Dalej mamy takie trzy rzędy, czyli tam jednostki walczące w zwarciu, jednostki łuczników walczących na odległość i jednostki oblężnicze. Tutaj się nic nie zmieniło. Koncepcja też ta podstawowa, czyli gramy kartami, nie ma żadnej many, punktów, to też zostało. Natomiast sporo zmian zaliczyła cała reszta. Są inne karty, stare karty zostały mocno zmodyfikowane. Zmienili się dowódcy, nie ma już na przykład kilku umiejętności przypisanych do jednego dowódcy, tylko na przykład Foltest ma teraz jedną umiejętność, zresztą zupełnie nową, a jego właśnie tam atrybuty, które były wcześniej, zostały przypisane innym bohaterom. Jest tego naprawdę sporo.
Okej, a patrząc na takie konkretne karty, na przykład na kartę, nie wiem, Geralta. E...
Akurat karty Geralta nie widziałem, ale dość dobrym wyznacznikiem jest Avallac'h, który w, który w Wiedźminie trzy był szpiegiem i tutaj też dalej jest szpiegiem. Tylko był takim, był szpiegiem bohaterem, czyli nie można go było usunąć w żaden sposób ze stołu, bo jak każdy fan Gwinta wie, szpiegów się ściąga tylko po to, żeby rzucić ich ponownie. No tego akurat się ściągnąć nie dało. Ale miał zero punktów, czyli tak naprawdę nie, nie dodawał wartości bojowej przeciwnikowi. A tutaj jest tak, że ma ich tych punktów dwanaście, czyli powiedzmy jest dość mocną kartą jak na, jak na Gwinta ogólnie.
Okej, a jest jakiś podział na y, rzadkie karty, normalne karty, bohaterów?
Są karty, są karty premium. To to jest w ogóle jakaś Ciekawostka, bo na dobrą sprawę nie widziałem tych kart y, zbyt wiele. Te karty się różnią przede wszystkim od podstawowych tym, że mają trójwymiarowe, animowane obrazki i są znacznie mocniejsze od y, kart podstawowych. Ponoć każda karta z podstawowego zestawu, czy tam czterech zestawów, bo mamy cztery talie, y, będzie mm, dysponować kartą premium i mam takie wrażenie, że te karty premium będzie trzeba sobie kupić, ewentualnie wygrać w, w różnych rozgrywkach multiplayerowych na przykład, ale one nie będą po prostu tak powszechnie dostępne jak te zwykłe karty. I tutaj chyba kryje się sekret mikrotransakcji, ale oczywiście to jest, to jest jakiś tam domysł. Nikt nie chce za bardzo mówić o, o, o mikrotransakcjach i tak dalej, więc no może po prostu poczekajmy na, na dalszy rozwój wypadków, zobaczymy, co C D E P zapowie, a nie siejmy tutaj paniki jakiejś specjalnej w kwestii tego, że na przykład karty premium są mocniejsze, ale będzie można je tylko kupić, bo, bo tego nie wiemy po prostu.
A wiadomo coś na temat kampanii singlowej, bo cały czas mówimy o multi.
Tak, tak, tak. Znaczy no wiadomo, w, y, ludzie chcieli, znaczy fani chcieli multiplayera w, w Gwincie, bo każdy chciałby tak naprawdę sprawdzić się, czy te umiejętności, których nabył w podstawce, wystarczają, żeby pokonać innych graczy. No wiadomo, że Gwint był słabo zbalansowany. Talie Królestw Północy i talie Nilfgaardu były bardzo silne. Przeciwko komputerowemu przeciwnikowi, który był raczej głupi, no, tutaj nie ma co, co za wiele ukrywać, grało się dość łatwo. Wiadomo, że tam później jeszcze C D E P dodał wyższy poziom trudności, na przykład e, turniej Gwinta w Krwi i Winie był, no powiem szczerze, dość trudny. Ale ogólnie te, te, jeżeli chodzi o podstawkę, to nie było to jakoś specjalnie skomplikowane, dlatego ten multiplayer tak naprawdę dużo by zmienił. No teraz jest, ale zmieniła się też przy okazji gra. Zbalansowano ją, zmieniono wiele rzeczy, jeżeli chodzi o siłę kart i ich właściwości. I tak naprawdę teraz ciężko cokolwiek więcej na ten temat powiedzieć. Musimy poczekać na zamkniętą betę, która będzie we wrześniu. Wtedy w, w, do Gwinta ruszy wielu graczy i, i przekonamy się, jak to wszystko działa. A jeżeli chodzi o kampanię, no to będzie kampania, ma trwać około dziesięć godzin. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, bo to nie będzie taka kampania na zasadzie spotykamy kolejnych przeciwników i jedziemy z koksem, yy, zaliczając kolejne mecze, ale to będzie taka izometryczna mapa, po której będziemy się poruszać, będziemy ją zwiedzać, wykonywać będziemy questy. Te questy mają swoje cutscenki wykonane w komiksowym stylu. I żeby było jeszcze ciekawiej, wszystkie wokale są mówione, a na przykład pojawia się w nich oczywiście Geralt, więc znów usłyszymy Geralta. To jest bardzo pozytywna wiadomość. Nie wiem, co prawda, jak to będzie wyglądać w polskiej wersji językowej, ale w, graliśmy tutaj w anglojęzyczną wersję i głos Geraltowi podkładał ten sam człowiek, ten sam aktor, który podkładał głos Geraltowi w normalnym Wiedźminie.
Mhm.
E, A nie będzie to miało fabularnie żadnego powiązania z grą.
Nie wiem, czy Gwint fabularnie będzie odnosił się na przykład do Dzikiego Gonu tych wydarzeń. E, mowa jest raczej o takich, e, z, nie wiem, zapomnianych albo nieruszonych historii e, z wiedźmińskiego lore i tak samo mm, pewnie z wymyślonych dodatkowo e, opowieści, więc pewnie znajdziemy jakieś odwołania do książek. Myślę, że nie będzie z tym, że to jest raczej pewne, e, ale jeżeli chodzi o same gry, nie wiem. No na pewno będzie to kolejna opcja, żeby po prostu spotkać się z tymi znanymi, lubianymi bohaterami. Wiemy już, że na pewno C D P wprowadzi tutaj całkiem sporo nowych bohaterów, bo między innymi właśnie w tym fragmencie pokazywanym tutaj za tą ścianą widzieliśmy właśnie na przykład najemników, których wcześniej w grze na przykład nie było.
Czy wiadomo, kiedy jest premiera?
Nie wiadomo dokładnie, kiedy gra ukaże się na rynku w tej takiej finalnej wersji. Na razie przewidziana jest tylko beta, ona ruszy we wrześniu. Beta na Xboxa i na P C-ta. Twórcy mają nadzieję, że PlayStation cztery uda się ruszyć niedługo później, że nie będzie to długie oczekiwanie i w zależności od, i od tych testów uzależniona będzie premiera, bo przypuszczam, że gracze będą mieli bardzo dużo uwag odnośnie działania Gwinta. Zakładam, że skoro ma być to produkt free to play, będzie on cały czas rozwijany, ale mimo wszystko Redzi woleliby jednak mieć na start produkt przynajmniej bardzo dobry. No.
Jasny gwint, oto gwint.